W Żabce trafiłem na taki oto wynalazek, Cheetosy Cheesy Fiesta. Mają chyba taki dość specyficzny kształt takiej serpentyny, tak bym to określił. Oczywiście były piłki, klasyczne kształty, były jakieś crunchy. Ja osobiście, widząc ten front, uznawałem, że to będzie jakaś wariacja na temat smaku serowego, natomiast jak spojrzałem sobie tutaj, to jednak jest dość prosta narracja, że są po prostu serowe. Osobiście muszę przyznać, że raczej wnioskując po opakowaniu nie stwierdziłbym, że to będą no, klasycznie napowietrzone chrupki po prostu, które mają dość taki specyficzny kształt. No i tu chyba największa ciekawostka, uważam, że taki klasyczny Cheetos serowy jest zdecydowanie lepszy. Tutaj tak naprawdę tego sera jest stosunkowo mało, na finiszu wywala to słonością. Jeżeli chodzi o Cheetosy serowe, no to chyba z czystym sumieniem nie byłbym w stanie komukolwiek tego polecić.